Sześćdziesiątka nie wchodzi. Zobaczcie, dzisiaj taki szybki filmik z ręki. Nasza lawetka pod mini koparki, trzy i pół tonowa, dwuosiowa, solidna konstrukcja, oczywiście od Rydwana. Mamy trzy i pół tony, cztery metry na metr siedemdziesiąt pięć, dwa siedemset ładowności, solidny układ knotowski, trzy i pół tonowy. I co ważniejsze, trap. Wiecie co, mamy tą przyczepkę do mini koparki trzy i pół metrową bez trapą, ale zobaczcie, tutaj prostota, z jaką można rozłożyć najazd pod, pod przyczepę, jak przyjedziemy. O, tu sobie się tylko zaprę, żeby mi nie wyleciało. Proszę bardzo, odblokowujemy. Cyk. I patrzcie, jedną ręką trzymam kamerę, drugą ręką opuszczam trap. Proszę bardzo, i możemy wjeżdżać. trzy i pół tony D M C, ładowność dwa siedemset legalna. Ile konstrukcyjna, nie będę się wypowiadał. Tu mamy, zobaczcie, podporę, na której możemy położyć łyżkę, pod nią koło zapasowe, konstrukcja spawana, profil zamknięty, cynkowana. Przyczepa ma metr siedemdziesiąt pięć, więc sześćdziesiątka nie wchodzi, ale na trap jest w stanie najechać. Zobaczcie, jak ładnie się przyczepa zachowuje, bo ona ma tutaj podpory, więc jak najedziemy, to przysiada, nie musimy rozstawiać żadnych dodatkowych stóp ani nic, tylko elegancko mamy załadowane. I na koniec po załadunku, proszę bardzo, Ops, cyk. Można powiedzieć jedną ręką, no bo drugą ręką, jakby nie patrzeć, trzymam sobie aparat. Proszę bardzo, cyk. I analogicznie z drugiej strony zrobione. Także bardzo prosty system, łatwy w obsłudze, dużo przyspieszający pracę zamiast bawić się z najazdami. Także jak coś, polecam, zapraszam i do następnego.